Słuchajcie, podpowiedzcie mi, bo sam już nie wiem, czy warto, czy nie warto. Tutaj mam lakier zaprawkowy, uzupełniam ubytki w tym Volvo X C sześćdziesiąt. No zderzak jest mocno wypiaskowany. Tak wygląda efekt po zaprawkach, tak wygląda przed zaprawkami i szczerze mówiąc nie wiem, co lepsze. No oczywiście nie ma opcji, żeby to wszystko jakoś wyszlifować, wygładzić, bo to, to po prostu no, gra nie warta świeczki. Pracy byłoby tyle, co taniej byłoby polakierować ten zderzak. No ale trochę sieczka, sto trzydzieści tysięcy przebiegu i no i nasz lakier jest po prostu cały wypiaskowany, dlatego od samego startu zalecamy oklejać bezbarwną folią ochronną. To zresztą zrobiliśmy, słuchajcie, na reflektorach. Co prawda, no tutaj mieliśmy na celu bardziej przykryć te najmniejsze odpryski, te większe są pod folią widoczne. Do pełni szczęścia przydałoby się w pełni zregenerować ten, te lampy, no ale nie będziemy się narzucać. Lepsze to, niż zostawić powierzchnię tak wypiaskowaną. Zresztą sami zobaczcie, jak ten piano black wygląda. Ten zregenerowaliśmy poprzez nałożenie czarnej folii P P F. Dzięki temu struktura się wyrównała, zamaskowaliśmy niedoskonałości i mamy czerń w końcu. Bo to, co tu widzicie, to no, czarne nie jest. Jest po prostu wyblaknięte, szare, zmatowione. Trzeba byłoby to najlepiej wyszlifować, wypolerować. Tu mamy czarne, tu jak widzicie, no, taki granat wręcz trochę wypada przez tą szarość związaną z zmatowieniem od odprysków. Także no, dajcie znać, czy tego typu zaprawki mają sens. Jak wy byście do tego podeszli? No ja klienta namawiać na lakierowanie wtórne nie będę, ale zdecydowanie przy nowym aucie namówię na oklejenie bezbarwną folią ochronną.